Cześć, witajcie na moim kanale. <clears throat> Dzisiaj miksik zdrapek, których tak ogólnie nie drapię często. Podkowa szczęścia, taka dogryweczka, bo tam miałem pięć złotych. Zobaczymy. Yy, owocowe osiem. Tu jeszcze nic nie trafiłem. Tam trafiłem chyba na premierze i potem dogrywka jakoś robiłem, ale nic mi nie wpadło. Może dzisiaj numerem dwudziestym drugim. Podkowa z numerem osiemnastym. Mega linie do tego za dwie dyszki z numerem trzecim. Tak sobie wylosowałem. I mogę tutaj już powiedzieć, że nie ma linii. <laughs> ale, ale myślę, że może, może coś padnie. Myślę, że podkowa może wpaść. Tak mi się coś tu wydaje, że podkowa może tu paść. Zobaczymy, czy zgadnę. No i krzyżówka, tę pięćsetkę poluję już, kurde, nie wiem, półtora roku. Na razie nic tu nie ma. Zostało sześć liter w bonusie. pięć jeszcze nie będzie, już nie ma szans. No dobra, ale może coś tu się ułoży. Zobaczymy. <clears throat> Cztery dyszki wkład. To co wczoraj wygrane, dzisiaj wydane i zobaczymy, czy coś się pomnoży, czy się straci. Zaczniemy od podkówki. Od podkówki zaczniemy. No i lecimy z tym koksem. A mamy czternaście, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt dwa i dwadzieścia trzy. Poproszę wszystkie. A mamy pięćdziesiąt trzy. No, byłem bardzo blisko, można powiedzieć. czterdzieści pięć, dwadzieścia cztery, też, też blisko. Co tu jest to? Aha. Co tu jest? No już. Tu dwanaście, trzydzieści dziewięć, siedemnaście. Ostatnio miałem podkowę. czterdzieści trzy. Wszystko obok. Nie zapowiada to nic dobrego. szesnaście, dwadzieścia osiem i tu była podkowa ostatnio, a dzisiaj nie ma. pięćdziesiąt dziewięć. No niestety. No niestety.
V D. Czyli podkówka przegrana. No to lecimy z ósemeczką. Szukamy ósemek. Najlepiej zielonych. Jeszcze nie miałem ósemki. dwa, cztery, jeden, pięć, dziewięć, trzy, dwa, nie to, siedem, cztery. Dziękujemy za uwagę. Nie mamy ósemki nadal. Czyli tą zdrapkę będę musiał powtórzyć. No to co? Nie. Megalinię zostawimy na koniec. Lecimy z tą krzyżówką. O, słodka godzina mego życia. X V. Pięknie. Ojej. Z. <clears throat> Teraz by musiały wszystkie już być, żeby był bonus. Z. Nie ma szans. Z. Na razie nic tu się nie ułożyło. Coś te krzyżówki jakoś ostatnio, nie wiem, czy kurczę, nie mogę trafić nawet zwrot. Same puste, puste, puste i <clears throat> chociaż coś człowiek wybrał, a tu nie idzie. Tak jak kiedyś te krzyżówki zawsze coś tam było, tak teraz odwróciły się role, nie ma nic. Literka D w bonusie. <clears throat> To bym się zdziwił, jakby bonus powstał. Totalne zdziwienie by było. Dok. Ale to jest na tyle. Będzie literka A sto procent. Literka A będzie, nie ma dwóch zdań. R. Na razie <laughs> proszę. No, no, R. R, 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 R. I to by było na tyle. Coś nieprawdopodobnego. No. Będzie A. To jest za mało tutaj. Chyba że coś opuściłem dużo. Ale raczej nie. Czy będzie A teraz? Jest A, tak jak mówiłem. I zostanie I. A zaraz zobaczymy, czy będzie to I, czy nie będzie.
Tak mi się zdaje, że może być N. Chociaż niekoniecznie G może być. Tak już człowiek patrzy R po układzie, to można już wiedzieć, co można się spodziewać. Kra, pierwsze słowo. Kra, pierwsze słowo. Może być G. N chyba raczej nie będzie. I chyba też nie. Chociaż nie, no zobaczymy. Ada powstało słowo. Może być M, ale no to się okaże, co jest. Ha! No nie, no tego to się nie spodziewałem. <laughs> A mówiłem, że nie będzie, bo zostało tyle, nie, no, dziura powstała, normalnie masakra. Bonus powstał. I ja nie mogę. Jak to człowiek. Epir. T było? Nie było. Idea. Drugie. Drugie, nie? Bo tu chyba więcej nie było. Drugie słowo. Tak, dwa. Dobra. Tu powstało opieka. Kra. Chyba na tym koniec. Tak. Jak jest bonus, to już tu raczej nic nie dojdzie. Piec, Ada. Mhm. Dobrze. Czyli mamy razy jeden, a mamy pod bonusem dyszka pewno, co? <laughs> Bo inaczej jak to można... No, jak zwykle. Już te bonusy mówię, że powinni najmniej dwadzieścia złotych powinno być w bonusie. Ale i to cieszy, bo jest zwrot. B B, czyli mamy zwrocik, dyszka. Krzyżówka odczarowana, chociaż, chociaż ta dyszka. No to zobaczymy, czy będzie ta podkow-, podkówka. A mamy gwiazdkę, gwiazdkę. Jest linia! No pięknie, no to już jest dobrze. Jak już się zwraca dwu-, te drogie zdrapki, to jest dobrze. Kokos.
Kokos. Mamy tu kokos i nie ma więcej nic. Ale jeszcze myślę, że może być ta podkowa. Dzwoneczek. Dzwoneczek. Czy my mamy gdzieś dzwoneczek? Tu jeszcze jest gwiazdka. Tu mamy dzwonek. To by było na tyle. <clears throat> Klucz. Czy mamy klucz? Tu jest klucz. I tu jest klucz. Tu mamy klucz. I na końcu. Myślę, że jeszcze coś powinno, kurczę, dojść. Rower. Tak mi się coś wydaje. Stawiałem na podkowę. Wyszedł, yy, gwiazdka wyszła. Rower. Arbuz. Mamy tu arbuz. I tutaj. Czy jeszcze gdzieś jest arbuzik? Nie ma. Autka nie ma. Autka nie widzę. Nie. Statku też nie ma. Teraz będzie wszystko, że nie ma, nie ma, nie ma. Aparat chyba gdzieś mi mignął. Jak dobrze. Tu jest, tak. I to by było na tyle. Tego nie ma, pierścionka. Teraz wszystko będzie nie ma, nie ma, nie ma. Jak za komuny. Sakwa. Sakwa jest tu. Tu. Tutaj. Dużo, ale to nic nam nie wnosi. I ostatni symbol, pióro. Hmm. Pióro jest, ale jest linia, najważniejsze dwie dyszki jest. Pióro, pióro, pióro. Ale się tu kurczę. Tyle zostało tylko w linii. Aż dziw. Dobra. Jeszcze sobie sprawdzimy, czy na pewno cytryna jest. Piłka jest, gwiazda jest i wiśnie są. Dobra, sprawdzamy. Dwie dyszki. Tak. Najważniejsze, że zwrot. B B B. Aha, jeszcze tu bonus, ale bonusie wiadomo, lustro nie ma nic. Czyli nieźle. Nie jest źle, muszę powiedzieć.
Bo mamy zwrociki w najwyższych kwotach. dziesięć złotych krzyżówka, dwadzieścia megalinie. Nie spisały się te średniaki, piąteczki po piąteczce, ósemka nic, podkowa nic, czyli ta dyszka, jesteśmy do tyłu. To nie jest źle, bo mamy trzy dyszki. Fajnie. Będzie na następne drapanie. Jutro nie będę drapał. Z tymi koniami jeszcze nie byłem, bo muszę przejść do tej kolektury, gdzie kupowałem, bo tu w innej nie sprawdzę tego, ale dzisiaj idę na trening z Karolem i tam będę przechodził, więc sprawdzę. To Wam podam w... Jutro jest środa, w czwartek, bo jutro mnie nie ma. Jutro nie będę drapał. Będzie w czwartek odcinek i w czwartek Wam... Ale tam już mi ktoś pisał, że raczej nic nie mam, bo trzeba trafić dwa konie, a nie jeden. Za, za jedno zwycięstwo nie płacą. Dobra. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. Przypominam na konkurs na trzy tysiące subskrypcji. Trochę tam podbiło się. Nie za dużo, no ale zawsze to coś. Zawsze lubię, jak tam przybywa, chociaż jedna, dwie codziennie, to już jest dużo. Jest mi bardzo miło z tego powodu. No i co? Widzimy się w czwartek. Megalinie spisały się, jest zwrocik, krzyżówka wreszcie coś dała, bo tak non stop zero, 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 a chociaż ten zwrot w tym bonusie, ale mówię, ten bonusy to jakieś dziwne rzecz. Powinno być bonus, to powinno być przynajmniej dwadzieścia złotych najmniej, a nie tam zwroty. Ale to już wiadomo, co jest lotto. Dobra, czyli z numerem ósmym i z numerem trzecim wygrały zdrapeczki, reszta poszło. Pozdrawiam, miłego dnia życzę. Łapcie jeszcze promienie słoneczne, póki są. U mnie w nocy padało, ale już teraz słoneczko świeci. Trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego, cześć!